Czołem! Dzisiaj recenzja trochę nietypowa, ponieważ książki młodzieżowej Małgorzaty Kur, a mianowicie Tajemnica nawiedzonego zamku. Ja tą książkę odsłuchałem w formie audiobooka, którego czyta Patryk Bartoszewski. I sięgnąłem po nią przez czysty przypadek. To był dosłownie czysty przypadek, ponieważ dostałem informację, że właśnie Patryk Bartoszewski ma czytać jedną z moich książek, a konkretniej ma czytać Nasze Błękitne Lato, które jest takim romansem obyczajowym w stylu koreańskim, no bo się dzieje w Korei, jest taki inspirowany tymi koreańskimi serialami romantyczno-obyczajowymi. I chciałem posłuchać jego głosu. I powiem szczerze, mi się ten głos strasznie podoba, bo to jest świetny, ciepły, młody głos, pasujący właśnie do takich opowieści młodzieżowych, obyczajowych, romantycznych, gdzie mamy z perspektywy męskiej. I akurat trafiłem, bo mi wyskoczyło jako pierwsze ta Tajemnica nawiedzonego zamku, co notabene jest trzecią książką Małgorzaty Kur, jeżeli idzie o tą historię rodzeństwa Julii i Franka, tak? Ja mam zamiar sobie odsłuchać poprzednie dwie książki. Nie wiem, czy kupię sobie wersje drukowane do kolekcji, raczej nie. Natomiast, no bo wiecie, ja też nie mam dzieci, tak? Gdybym miał dzieci, gdybym miał takie dzieci w wieku 10-12 lat, bomba. A nawet 12+, plus, według mnie to jest bomba. Dlaczego? Po pierwsze, książeczka jest krótka. Audiobook trwał ile? 3 godziny 19 minut, w to wliczone te wszystkie całe pogadanka, kto tam to nagrywał i tak dalej, i tak dalej, więc liczymy poniżej 3,20. Natomiast słucha się to na jednym oddechu. Duża zaleta według mnie dla lektora, bo naprawdę świetnie wyczuł klimat opowieści młodzieżowej i to strasznie mi się podobało. Także naprawdę bardzo duże brawa dla lektora za to, jak wyczuł klimat, jak poprowadził tą opowieść. Natomiast ogromne brawa zależą się również autorce za to, jak skonstruowała tą opowieść, ponieważ ja pierwsze co miałem, kiedy zacząłem słuchać pierwszego rozdziału, momentalnie tak przed oczami mi stanęło Wakacje z duchami. To był moment, to od razu mi stanęły całe sceny, cały opening, plakaty, postacie, to były Wakacje z duchami. Tyle tylko, że tutaj jesteśmy w Bawarii, a konkretniej, wybaczcie, ja jako dyslektyk naprawdę mam ciężko do przeczytania takie nazwy, mówimy o zamku Neuschwanstein, czyli tym najsłynniejszym zamku bawarskim zbudowanym przez Ludwika II Wittelsbacha, czyli zwanego jako Ludwik Szalony albo Bajkowy Król. Taka ciekawostka, za chwilę jeszcze a propos ciekawostek będzie, że właśnie też ta ciekawostka jest poruszona w książce, Mianowicie na wzorzec tego zamku jest zrobiony zamek Disneya, ten z openingu. I co jest ważne, autorka takie ciekawostki kulturowe, popkulturowe czy historyczne wplotła bardzo umiejętnie w swoją opowieść. Do tego stopnia, że łatwo to zapamiętać. A dlaczego? Ponieważ mamy na zmianę w rozdziałach dwie daty i zupełnie innych bohaterów. A więc w 2024, czyli w naszych czasach, mamy Julkę oraz Franka, rodzeństwo i postacie im towarzyszące, w tym takiego jednego gościa, którego Franek nie lubi, bo to jest taki przemądrzały typek. Ja Franka rozumiem, bo ja byłem bardzo podobny, tylko że się nie byłem dobrym uczniem względem niego, bo to jest pokazane, że Franek jest dobrym uczniem, ja byłem słabym uczniem, trójkowym uczniem. Natomiast całą resztę, czyli zamiłowanie do historii, bycie outsiderem, takim odludkiem, nielubienie tłumu i tak dalej. Dosłownie to byłem ja w czasach nastoletnich. To byłem ja w czasach nastoletnich. Ja bardzo szybko się utożsamiłem z Frankiem i bardzo dobrze rozumiałem, dlaczego nie lubi paru postaci, a zwłaszcza jednej, ale to tam jest taka dygresja. Nie będę tego też specjalnie zdradzać, żebyście mieli większe frajdę odsłuchując to. Natomiast drugą postacią bardzo istotną jest Karl. Karl natomiast opowiada swoją historię w 1885 roku, czyli na rok przed śmiercią Ludwika II. I Karl pracuje na zamku, wywodzi się z rodziny wiejskiej, jest dzieckiem, młodszym zresztą od nich, bo Franek ma tam bodajże 15 lat, coś takiego. No są nastolatkami, tak? Mówimy o licealistach. W każdym razie Karl jako dziecko pracuje na zamku w kuchni. I to, co jest niezwykle ciekawe w tej książce, co według mnie Małgorzata Kur zrobiła z bardzo dużą dbałością, ale jednocześnie wyczuciem pod kątem, do kogo ta książka jest adresowana. Naprawdę ogromne gratulacje dla autorki za to wyczucie, czyli przedstawienie realiów ówczesnych czasów z końca XIX wieku. I to jest bomba. Bo z jednej strony mamy ciekawostki historyczne, takie na przykład, że w wielu zamkach w tamtych czasach nie było toalet, że załatwiało się i czy służba, czy właściciele, państwo tego zamku załatwiali się po prostu w donice, czy nawet pod oknami. Natomiast to, że Ludwik II wprowadził wiele nowinek, na przykład wprowadził bieżącą zimną wodę, tak, całą kanalizację, wprowadził toalety, w tym toalety dla służby.
Także też było pokazane, między innymi Karl przedstawia swojej perspektywy, jak panowały warunki bytowe wieśniaków, służby ludzi niezamożnych. Jaki to był ogromny kontrast przeciwko osobom wykształconym. I tutaj mamy z osób wykształconych przede wszystkim takiego alchemika. Tu nie będę zdradzać, mega ciekawa rzecz. Powiedzmy tylko, nazwijmy go alchemikiem, po prostu. Nazwijmy go alchemikiem pracującym na dworze Ludwika II. To, jaka to jest postać i co osiągnęła w przyszłości, również jest bardzo ciekawie i umiejętnie przedstawione w tej książce. Sam finał pod tym kątem złoto. I tu widać, jakże dużą pracę autorka włożyła w research, wyciągając takie niby nieistotne nowinki, które jednak z nami non-stop towarzyszą. Co są wokół nas, my znamy te nazwy, ale nie znamy historii tych nazw. Nie znamy historii tych, powiedzmy, rzeczy. I ona to umiejętnie przedstawia. Pokazuje właśnie, jak zwykły kuchcik w zasadzie, tak? Zwykły pomywacz przez czysty przypadek stał się testerem jedzenia, co było zawodem bardzo niebezpiecznym, ponieważ było ryzyko, że ciągle, że króla chcą otruć. I to jest świetne, bo on cały czas tak naprawdę balansował na granicy życia. Pokazuje też sytuację swojej rodziny. Pokazuje, opisuje umiejętnie, jak wyglądał system edukacji na wsiach. A pamiętaj, mówimy o Bawarii, która należała wtedy do Prus. I też, jeżeli taka ciekawostka, jeżeli patrzymy na przykład na zabory pruski, a na przykład zabór rosyjski, to jest przepaść pod kątem edukacji, bo w zaborze pruskim likwidowano analfabetyzm. I na przykład, kiedy myśmy odzyskali niepodległość, to na ziemiach zaboru pruskiego analfabetyzm wynosił często poniżej 5%, nawet na terenach wiejskich. A na zaborze rosyjskim była przepaść. Tam większość była niepiśmienna. A tutaj właśnie jest ten element edukacji też fajnie pokazany. Coś, co dla nas wydaje się być powszednie, tak? No bo przecież my wszyscy idziemy do szkoły, uczymy się czytać, pisać, liczyć, chemii, fizyki. Wtedy to nie było jakoś super dawno, mówimy 1885. Policzcie. Tak? Mamy 2025. Dodajcie do tego 115 lat. Tak? Mamy 140 lat różnicy. To nie jest jakieś nie wiadomo kiedy, a przepaść technologiczna, medyczna, oświatowa, społeczna jest gigantyczna. To jest tylko 140 lat różnicy.
I to jest ciekawe. Ta książka, mimo że jest dla młodzieży, dla starszych dzieci, mi jako 40-latkowi, 42-latkowi straszliwie się podobała. Jako fanowi historii, ja się na tym bawiłem, ja to zrozumiecie, na jednym ciągu odsłuchałem. Siedziałem, grałem w Guild Warsa, robiłem print screeny do materiałów, do recenzji filmowych i cały czas słuchałem tej książki. Na jednym posiedzeniu nie byłem w stanie jej wyłączyć. Przyznaję, że byłem zaskoczony. Owszem, praca lektora jest tutaj naprawdę bardzo dobra i lektor bardzo pomógł mi jeszcze bardziej w ten klimat wciągnąć, ale gdyby nie to, że ta książka jest świetnie napisana, gdyby nie to, że autorka tak dobry zrobiła research i tak umiejętnie przeplotła te rozdziały, że najpierw mamy 2024, potem 1885 i tak na zmianę, bo te rozdziały są krótkie, bo to ma być krótkie, tak? Ale tam jest tyle treści, tam jest tyle ciekawych informacji, tyle ciekawostek, ponieważ nasi bohaterowie trafiają do tego zamku jako wolontariusze, którzy pomagają przy renowacji ścieżek turystycznych. I oni odkrywają historię tego zamku. I to jest fajne, ponieważ oni to są w takiej grupie międzynarodowej, tam są też jeszcze Czeszka, są Niemcy, Francuzi, są w takiej grupie międzynarodowej wolontariuszy, oni odkrywają, pod nadzorem oczywiście dorosłych, pomagają tam w tej renowacji, odkrywają tajemnicę tego zamku, a jednocześnie my poznajemy tajemnicę tego zamku, tajemnicę tej postaci, na którą oni przypadkiem trafili, właśnie dzięki Karlowi. I teraz te dwa obrazy się cudownie zazębiają. Mamy naszych współczesnych poszukiwaczy, mamy Karla i jego historię, i jak oni powolutku, powolutku każdy element składają, a jednocześnie, tak jak w wakacjach z duchami, które mi się od razu skojarzyły, mamy kilka takich rzeczy, na które działa wyobraźnia. I wszystkie te rzeczy oczywiście są na koniec wyjaśnione, ale to naprawdę jest sensem zrobione. To jest bardzo dobra książka dla dzieci, dla młodzieży. Dla mnie to jest książka 10+. Serio. Warto jako audiobook. Jeżeli chcemy, bo to wydało Zielona Sowa, więc obstawiam, że wydanie jest, bo ja nie miałem fizycznie tego egzemplarza w rękach, tak ja tylko mówię, odsłucham audiobook, ale obstawiam, że wydanie, bo to Zielona Sowa naprawdę robi dobre wydania. Ja nigdy jeszcze nie trafiłem jakoś kiepsko zrobionego wydania, w sensie fizycznego tej od Zielonej Sowy. Natomiast mówię, audiobook mnie kupi po całości. Ja nie wiem, czy sobie kiedyś do tego nie wrócę. Na pewno chcę sięgnąć po pozostałe te dwie przygody Julii i Franka, czyli pierwsza to jest Tajemnica francuskiej willi, ta była wspomniana w tym Tajemnicy Nawiedzonego Zamku, oraz jest Tajemnica Belli Sofii. Ja akurat opłacam sobie abonament na Audiotece i widziałem, że jest audiobook Tajemnicy francuskiej willi, nie było Belli Sofii, więc zobaczę, bo teściowa ma akurat na BookBeacie, może tam to akurat będzie ten audiobook. Niemniej, może nie ma audiobooka, nie wiem, zobaczymy. Niemniej, naprawdę gorąco polecam. W mojej opinii jedna z ciekawszych, jeżeli nie najciekawszych książek młodzieżowych, na jakie trafiłem. Wiem, że może moja ocena jest na wyrost, ale daję 8,5. Daję 8,5 z czystym sumieniem, czyli na Lubimy Czytać zaokrąglę do tych 9, tak? Natomiast daję 8,5 z czystym sumieniem, bo mega dobrze się bawiłem. Dużo ciekawostek historycznych, bardzo umiejętnie przedstawionych. To w ogóle tak jak ta książka przedstawia ciekawostki historyczne, tak powinny być prowadzone lekcje historii. Ja mówię uczciwie. Jeżeli ktoś jest nauczycielem historii, zamiast kurna dawać data, tabelka, w tabelce, nie data, wydarzenie, data, wydarzenie, data, wydarzenie, uczcie dzieciaki właśnie tak. Tak jak w tej książce mamy opowiastki, jak mamy ciekawostki. W ten sposób snujcie opowieść, bo wtedy to idzie zapamiętać. Ja mam wrażenie, że z tej książki dzieciak, jeżeli ją odsłucha uważnie, wyciągnie znacznie więcej ciekawostek historycznych niż z 10 nudnych lekcji historii. I mówię to jako pasjonat historii. Tak? Także naprawdę fajna, fajna rzecz. Ode mnie leci mocne 8,5 na 10, w zaokrągleniu 9, tam na Lubimy Czytać. Polecam. Fajnie, że na to przez przypadek trafiłem, na pewno nadrobię Tajemnicę francuskiej willi też zrecenzuję, przy czym wiem, że to czyta inna osoba i to czyta kobieta, tym razem będzie lektorka, tylko nie pamiętam teraz, Dorota jakaś, ale nie pamiętam właśnie teraz dokładnie kto. Niemniej naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Także jeżeli szukacie dla swoich dzieci ciekawej literatury przygodowej, macie w pamięci Wakacje z duchami i chcecie, żeby coś z tej lektury oprócz zwykłej przygody wyciągnęło, Tajemnica nawiedzonego zamku Małgorzaty Kur jest jak najbardziej do wzięcia. To tyle ode mnie w tym materiale. Komentarze jak zwykle są wasze. Piszcie, czy interesuje was więcej takich recenzji literatury właśnie dziecięcej, młodzieżowej, bo nie ukrywam, że mam w planach jeszcze parę takich rzeczy odsłuchać czy przeczytać i recenzji książek też z mojego dzieciństwa będzie na kanale coraz więcej. W praktyce to się trochę zamieni w pewnym momencie, tak patrząc po tym, jak co mam na dysku, w taką serię, gdzie będzie dużo recenzji komiksów i książek, także, bo filmy, gry to zajmierają mi znacznie więcej czasu, nie? Natomiast recenzje książek i zwłaszcza teraz w formie audiobooków zjadają mi go znacznie mniej. To tyle ode mnie w tym materiale. Widzimy się w następnych takich pogadankach książkowych. Trzymajcie się ciepło. Zobaczyska. Hej!